Dzisiaj Was zabieram do, na sam dół, do pomieszczeń gospodarczych, bo chcę Wam w sumie o czymś opowiedzieć. Jak wiecie, tu na dole też ma pokój Zuzia. Tam jest garaż. Czekajcie, zaświecę światło. I też mamy właśnie w tym miejscu piec. I jest to piec na pelet. I powiem Wam, że dzisiaj jest jakiś problem z tym piecem, bo leci z niego dym. I powiem Wam, że nie wiem, co robić właściwie. Bo do tej pory nic się nie działo, nie było żadnych problemów, a dzisiaj leci jakiś dym. I nie wiem właśnie, co to oznacza. Mam nadzieję, że to nie jest jakaś awaria. Powiem Wam, że trochę się stresuję, no bo jest wieczór. No i jednak, jeżeli leci z niego dym i coś by tutaj się działo, no to przez całą noc, jak będę spała, no to nie będę w ogóle wiedziała, co się dzieje. Więc nie wiem, czy w ogóle nie będzie trzeba wyłączyć tego pieca. Nie wiem, jeżeli macie piec na pelet, no w sumie jak mi teraz i tak coś napiszecie, no to wiadomo, że ja ten filmik dopiero i tak wstawiam za tydzień czy dwa tygodnie nawet czasami. Zazwyczaj za tydzień staram się taki filmik wstawiać. No ale mogę wam po prostu powiedzieć, o, tu mamy, widzicie, popiół. Ja mam piec z firmy Defro. Nie wiem sobie, czy was kiedyś, czy kiedyś was zaprowadziłam do tego pomieszczenia. No ale to jest właśnie pomieszczenie z takimi rzeczami jak piec. Wszelkie rurki tutaj. Powiem wam, że też trochę śmierdzi, więc no nie wiem. Witam was w kolejnym filmiku. Jest rano i Maja, jak widzicie, się obudziła, wzięła sobie pluszaka. No ja też już będę wstawać, bo muszę ją wyprowadzić. A wyszłam z Mają na ogródek. Z Mają bawię się piłką. Maja, żebym ci nie rzuciła. O, bałam się, że jej ze schodów spadnie. Maja, to pójdziemy może do salonu. Maja się położyła w słoneczku. No, masz.
Nagrywam pod słońce, więc słabo cokolwiek jest widać. Maja już chyba się zmęczyła trochę tą zabawą i teraz sobie leży z piłeczką. Dzisiaj w ogóle jest bardzo słoneczny dzień, no przez to tak źle widać. A ja nie mam w domu rolet, tylko właśnie zasłonkami zasłaniam. No to jak na noc już wiecie, jak się świeci światło. No ale planuję oczywiście też zrobić rolety, tylko nie wiem, czy będę w salonie w ogóle ro- rolety robić. Chyba będę robić po prostu u siebie w pokoju, tam gdzie śpię, no to tam będę chciała na pewno rolety. A w salonie no to tak mało jest mi to potrzebne, bo mogę zasłonką zasłonić, bo i tak przecież nie śpię w tym pokoju. A więc nie musi być aż tak ciemno. Chodź Maja, otworzyłam balkon. Chcesz, to możesz iść na balkon. To już Majeczka idzie. A dzisiaj jest fajnie ciepło, w ogóle bardzo się ociepliło. Ja teraz będąc na balkonie przeszłam sobie, zobaczcie, to jest mój pokój. I tu widzę moje kwiatki od tej strony, więc mogę wam je pokazać. Dzisiaj moja monstera, anturium, storczyk, kaktus. Przeszłyśmy sobie na drugą stronę. No i tu oczywiście mamy plan, żeby coś z tym zrobić, no bo sami widzicie, że nasz balkon wygląda tak, no jak wygląda po prostu. Yy, tu będzie trzeba zrobić albo jakieś płytki, albo cokolwiek. No bo na razie tak tata zastawił. A na pewno chciałabym jednak latem, wiosną, no wiosną to może jeszcze nie, bo jeszcze nie zdąży tutaj się nic zrobić z tym pewnie. Ale latem chciałabym już trochę użytkować ten balkon jednak. A na razie widzicie, mamy tak wyłożone folią. No to wiadomo, są takie rupiecia, no bo tymi cegłami jest po prostu ta folia przykryta, żeby te cegły trzymały ją. Widzicie, z tej strony mamy płytki, a tu już nie. No i będzie trzeba coś porobić, żeby móc ten balkon sobie jakoś fajnie zagospodarować i użytkować. Ja chciałabym na pewno z czasem mm, zrobić na balkonie tutaj taką strefę też relaksu, mam na myśli bardziej na przykład jakiś stolik, wiecie, nie wiem, krzesełka, cokolwiek, bo jednak jest to sporo, jest tu sporo miejsca, więc można sobie rzeczywiście by tutaj posiedzieć.
Na przykład zjeść śniadanie na balkonie. Fajnie by było, na pewno zawsze o takim czymś marzyłam, jak mieszkałam w bloku, bo wiecie, niektórzy w blokach mają jednak balkony, więc mają tą atrakcję, można powiedzieć, a u mnie w bloku no niestety nie było balkonu, więc nie mogłam po prostu nigdy z takiej rzeczy korzystać, dlatego bardzo mi zawsze tego brakowało i bardzo zawsze chciałam. No i teraz mam nadzieję, że będę już mogła. Wiadomo, zawsze też będzie można w ogródku, ale fajnie by było też na balkonie zrobić sobie takie właśnie y, miejsca, żeby móc sobie chwilę tu posiedzieć. Widzicie, Maja tutaj przegląda się. Bo w ogóle dawno nie wychodziłyśmy na balkon, przez to, że było zimno i wiecie, no było bez sensu, żeby chodzić po balkonie, jak jest zimno. A teraz jest tak przyjemnie, bo w tym tygodniu zrobiło się naprawdę bardzo ciepło. Aż to jest nie do uwierzenia, że jest taki przeskok tej temperatury, gdzie w zeszłym tygodniu chodziłam w czapce, w szaliku, w ogóle wszystkim zimowym, a teraz ja sobie wyszłam w samej bluzce, bez czapki, bez szalika, bez niczego i sobie chodzę po tym balkonie, więc naprawdę to jest fajne teraz. Brakowało już jednak takiej temperatury. A i co jeszcze chciałam wam powiedzieć, to też już zaczynamy trochę robić ogródek. Mam na myśli skopanie ziemi pod kwiaty. Tata też będzie robił sobie na pewno grządki. O, a tu mam w ogóle wejście, też wam pokazywałam, z drugiej strony, drugie drzwi balkonowe, od strony przedpokoju po prostu. No i tu jeszcze chciałam wam pokazać, bo właśnie sobie skopałam połowę, drugą połowę mi tata skopał na szczęście, bo powiem wam, że ciężko, jednak ta ziemia jest po prostu bardzo yy, taka twarda po zimie. No może wam przybliżę, więc widzicie, tu sobie skopałam i plan jest taki, że będą kwiaty w tym miejscu, tam na dole. O, może wam przybliżę. Chodź Majeczka, wracamy już. Mai się podobało z tego, co widzę na balkonie. Ale już wracamy do domku. Majeczka, wróciłaś, tak? Widać, że byłaś na balkonie. Co, jesteś jeszcze w firance? I ogólnie będę chciała wam w tym vlogu prawdopodobnie już coś powiedzieć. Miałam wam o tym powiedzieć wcześniej, ale no nie chciałam jeszcze zapeszać, czy to rzeczywiście... Nie, po prostu wiedziałam, że to nastąpi, ale nie wiedziałam jeszcze w jakim czasie, bo mogło być tak, że to stanie się teraz, a, a może latem, więc powiem wam o tym, jak już to będzie. Tak więc myślę, że już niedługo, może, myślę, że w tym vlogu już wam o tym powiem. No, nie wiem, być może niektórzy z was się domyślacie. A tu jak widać, to są te drugie drzwi balkonowe, o których wam mówiłam, więc z tej strony, jak będę potem już miała tu ładnie ułożone wszystko, no a nawet jak nie będę miała, to w sumie też będę mogła trochę korzystać przecież z tego balkonu, nawet na tej folii, można powiedzieć takiej, bo to nie jest tylko folia.
No to tu nie muszę przechodzić całego balkonu, tylko widzicie, z tych drzwi balkonowych mogę sobie przejść od razu na tą dużą część balkonu. Do Zuzi i zobaczcie, Zuzia już sama wstała, co oznacza, że rzeczywiście jest ciepło, bo nawet sama już wyszła spod kocyków. Zastanawiałam się, czy nawet Zuzi nie wziąć na dwór, skoro jest tak ciepło. Wiecie, ona nie ma jeszcze zorganizowanego wybiegu, ale no mogłaby się zawsze trochę przejść, jakbym ją pilnowała. Zobaczcie, Maja już wyszła bez ubranka, no bo rano jeszcze musiała być w ubranku, bo było jednak chłodno, a teraz jest już ciepło. Już będziemy robić właśnie porządki na ogródku. Tu wam pokazywałam wtedy, że już jest skopane, bo będą w tym miejscu kwiatki. I właśnie tu chciałam wam pokazać. Jest już skopane, bo chcemy zasiać nową trawę. O, tu mój tata ma sobie zrobić właśnie grządki. Już wam pokazuję. O, zaznaczył sobie. I chyba w tym miejscu planuję zrobić właśnie grządki po prostu. Roślinki. A tam, gdzie jest Maja, to będzie ogródek warzywa. Więc tu sobie zaznaczył. A po tej stronie będzie wybieg Zuzi. I taka strefa wypoczynku po prostu. I jak widzicie, wyszłam właśnie na dwór. To jest naprawdę bardzo przyjemne, że można wyjść w samej bluzie. A i jeszcze wam nie powiedziałam w sumie, że kiedy nagrywam tego vloga, to jest dzisiaj ósmego marca. Ale też wam też wczoraj jakieś drobne rzeczy nagrywałam, jak byłam w pracy, jak obchodziliśmy Dzień Kobiet, więc może dam wam tutaj jakąś wstawkę, urywki, co tam wczoraj nagrałam, tak więc teraz wam dodam do tego vloga. Dzisiaj jest Dzień Kobiet i chcę wam pokazać, jaką piękną różę dostałam. Zaraz ją sobie wstawię do wazonu.
I dzisiaj jest również ważna rzecz w tym dniu się wydarzy.
Ja też po myciu.
Jedziemy do mojej mamy i do Soni, bo dzisiaj będzie przeprowadzka moich rodziców i Sonieczki. Ja wcześniej wam o tym nie mówiłam, no bo jeszcze nie wiedziałam, kiedy to nastąpi. Ale dzisiaj właśnie w tym vlogu ósmego marca, kiedy, kiedy w ogóle zaczęłam dzisiaj dla was tego vloga, no to w tym vlogu właśnie będzie to ważne wydarzenie. Moi rodzice się przeprowadzają do domu, w którym ja już mieszkam, razem z Sonią, tak więc znów będę miała dwa pieski, tak jak było to kiedyś. Chyba po pięciu latach nie mieszkania razem. Nie wiem, czy dobrze to liczę, pięć lat. Już nie mieszkam z rodzicami i z Sonią. No i teraz jedziemy z Mają pomóc w pakowaniu. Jest Sonia. Już Sonia jest spakowana, już moi rodzice będą jechać, znaczy tata jedzie drugim samochodem. Ja widzicie, Sonieczkę mam w samochodzie i też już czekam. Zaraz będziemy jechać. Sonieczka dzisiaj pierwszy dzień w nowym domu. Pieski już są w domu. Już mogę wam teraz oficjalnie powiedzieć, że mam dwa pieski. Chodź, Sonisia. Pieski już są na ogródku. Się Sonia biegnie. Chodź, Maja. Chodź, Majeczko, gdzie ty jesteś? Już dzisiaj pierwszy dzień Soni w domu. Dziewczyny właśnie sobie chodzą po ogródku.
Pora czy nie?
Nie. Dziewczyny na razie biegają.
Para kamajeczka piękna.
No, z łapką podniesioną, ale chyba nie widzieliście. Już przybliżymy. Maja chodzi po tym skopanej ziemi. Sonia, chodź! Już dziewczyny biegną. Idziemy z powrotem do domu. Miały wyjść się na ogródek. Chodź, Maja! Wieczór. I dzisiaj dość dużo się działo. A pomyślałam, że teraz się do was odezwę, żeby wam tak jakoś to wszystko trochę wyjaśnić, bo przez dzień nie miałam za bardzo czasu, przez to, że dużo zeszło z pakowaniem.
Teraz jak widzicie, świnkom dałam już kolację. Też dzisiaj uczciliśmy urodziny mojego taty. Mój tata ma dziesiątego marca, dzisiaj jest ósmego, ale już zrobiliśmy tort, no bo jest weekend, więc łatwiej już to zrobić teraz. Chyba jakiś tam urywek Wam nagrałam. No i od razu chcę Wam powiedzieć, że teraz mieszkam właśnie z całą moją rodziną, z rodzicami, z dwoma pieskami i ogólnie plan taki był od samego początku, kiedy był w ogóle pomysł na kupno domu, a więc kiedy ja się przeprowadziłam trzy miesiące, cztery miesiące temu, od listopada tu mieszkam, no to już od początku był taki pomysł, w ogóle samo pomysł z tym domem i zamiar kupna tego domu był właśnie po to, żeby znów mieszkać z całą rodziną. Nie mówiłam Wam tego od początku, nie mówiłam Wam też od początku, że plan jest taki, żeby znów mieszkała też z Sonią. Właśnie, no i tak mówię, z rodziną, no bo też nie chciałam Wam jeszcze o tym tak wcześnie mówić, bo nie wiedziałam, jak to w czasie wyjdzie i jak długo to będzie trwało, zanim rodzina się tu wprowadzi. No i dlatego też ten dom, jak widzieliście na początku, jest dwupiętrowy, no bo moje jest tu drugie piętro, a moi rodzice mają pierwsze piętro, czyli Sonieczka będzie mieszkała tak naprawdę na pierwszym piętrze, nie będzie mieszkać w moim pokoju, będzie po prostu mieszkać na tamtym piętrze. No i tam z moją mamą, wiadomo, że Sonia jest bardziej związana z moją mamą, bo jednak wiecie, to było aż pięć lat, kiedy nie mieszkaliśmy razem, bo ja z rodzicami nie mieszkałam już od pięciu lat, więc jest to dość sporo. No i, no i właśnie dlatego taki duży dom, no bo chcieliśmy mieszkać wszyscy razem, żeby było nam jednak prościej w wielu sytuacjach w przyszłości z czasem, niż tak jeździć do siebie cały czas. No i w końcu to się stało, od dzisiaj mieszkamy razem znowu i od dzisiaj znowu mam dwa pieski, już mogę oficjalnie to powiedzieć, no bo tak to miałam jednak już tylko Maję. Wiadomo, że z Sonią widywałam się praktycznie codziennie. No czasem zdarzył się jakiś dzień, że nie, ale prawie codziennie widywałam się z Sonią. No a teraz znów mieszkam z Sonieczką. Teraz już mieszkamy dokładnie wszyscy, którzy są na tym obrazku, nie wiem, czy mogę to nazwać obrazkiem, na tej makramie. Cała rodzinka znów razem, moja siostra, mama, tata, oczywiście wiadomo, dwa pieski, trzy prosiaczki i Zuzia. Jeśli ten film Wam się spodobał, zostawcie łapki w górę i do zobaczenia w kolejnych filmach.